Mariusz Zaruski, Żóraw. Jak ten żóraw opuszczony przez stado, co przed chwilą uleciało za morze, gdy on ranny nie mógł zdążyć z gromadą. Jak ten żóraw zapatrzony w bezdroże, tak mój duch się rozpaczliwie szamoce, brodząc smutny ponad życia otchłanią. Czuję niemoc, opuszczenie sieroce. Czekam śmierci i oglądam się za nią. Czy nie przyjdzie, czy nie dotknie mnie dłonią? Ta władczyni dobroczynna i wielka nie wytrąci znużonego z szeregu, zamiast silnych, co jej mężnie się bronią. Lecz omija ona mnie, zbawicielka, i zostaję beznadziejny na brzegu.